Jeszcze tutaj jest jakaś taka platforma koło tego bunkru. Ups, o, widać tutaj się jeszcze dobrze śruby. Nawet się gwint zachował. Nie wiem, czy będzie to widać, no zaraz widać. Ktoś ognisko sobie palił. Bunkier mamy tu. Jeszcze podejdę na sekundę do tego bunkru. O, bunkier jest tutaj. Tu nie jest tam. A bunkier mamy tutaj. Tam jest taki dłuższy film o tym bunkrze. No a to taka dokrętka, żeby było. Może koło tego bunkru się znajduje ta platforma.